Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy odcinek od niemiłej informacji, że zmarł ktoś nam bliżej nieznany. Ale my nie mamy tylko taką informację, że bogaty, bo tutaj na świątyni taki pogrzeb kosztuje, z tego co słyszałem. To jest te karawany, co widzieliście, to są chińskie karawany. No, Khmerzy też się tutaj chowają, ale tak jak mówię, kosztuje to. A my zaczynamy ten dzień. To znaczy dzień to my już dawno zaczęliśmy, ale zaczynamy nagrywanie tego odcinka. Strejlej kupiła tutaj takie worki duże na pościel, jak w pralni się używa, żeby całe zestawy chować później. Poduszka, prześcieradło, kołdra, czy tam dwie poduszki nawet i taki zestaw mieć gotowy, nie? Strejlej rozpala grilla i będzie sobie robić coś tam z grilla. Jest pies hurtownika, jest Leila, a widziałem tam jeszcze kilka innych. Wataha. Wataha poszła za róg. Grill się robi, ja jeść nie będę, to jajka z grilla, do tego okra, widzę coś tam jeszcze. Niech Strejlej je. A ja, tak jak mówiłem, zażywam teraz antybiotyk, a tu nie mieli, jutro jadę na tą kroplówkę dożylną z witaminy C. Pierw chodzi okra z grilla. Ja ostatnio jadłem na surowo, no bo wtedy więcej tych wartości będziemy mieli, a ona jest bardzo, bardzo zdrowa, ale z grilla pewnie też jest zdrowa. A jajeczka z grilla już tak wyszły, tak więc to sobie Strejlej tutaj jeszcze ma taki sosik, pieprz z solą. Mamy gości rosyjskojęzycznych, podajemy wpierw kiełbasę, tam zaraz bigos i co? I chleb, nie? Słuchajcie, na koniec jajecznica prezesa na takim boczku. Ja takie bardziej jajka sadzone robię niż jajecznicę. Czosnek, trochę sera pleśniowego, pomidor. Tam dnia kolejnego Strejlej jedzie odebrać paczkę. A ja już byłem tutaj w punkcie medycznym, nie wiem jak to nazwać, no gabinet lekarski i apteka zarazem. Sprawdzić moją łapę, jest coraz lepiej, bo już mi kreska szła. Miałem zakażenie, naprawdę szła, z długopisem robiłem i codziennie coraz dalej. Się wystraszyłem trochę. Ale wziąłem jeszcze antybiotyk, dużo witaminy C.
I praktycznie przeszło już. Tak, większość znikła. Już się, się cofa. Streje wróciła z sodą i z paczką i jeszcze jakimiś zakupami. A Streje, widzę, odpala lampę i będzie robić sobie pazury. Słuchajcie, wyszła taka sprawa, że potrzebujemy telefon komórkowy kupić nowy, więc idziemy go kupić. Idę, przejdę się, to zrobię kroki. Lejla śpi. Ciekawe, czy pójdzie za mną. Najprawdopodobniej. O, o, już słyszę, już jest. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie będziesz się gryzła z innymi psami. Idziemy tu do znajomej. No, tu takie shop house'y do wynajęcia, jakby ktoś chciał. Zakratowane. Fajnie, bo nie trzeba stolików na noc chować wtedy, jak w naszym przypadku. Ale tutaj urosły drzewa. Nasza sąsiadka od telefonów ma zamknięte, więc przyjdziemy później. A tu jedzie człowiek swoim sklepem mobilnym. Żaden ZUS i skarbowy go nie ścignie. Bo niby na jaki adres mieliby przyjść lub wysłać wezwanie? Robię jajecznicę na takich skwarkach i na pomidorach. Po chińsku nazywa się to xihongshi chao jidan, czyli jajecznica na pomidorach. Ja to nazywam kolejną wersją jajecznicy prezesa. Jajecznica prezesa gotowa na talerz. I do tego ser pleśniowy, bo lubię. Także taka jajecznica prezesa dzisiaj i keto. Gdy było zamknięte, że trzeba używać od czasu do czasu tego drugiego motobajka, żeby się nie zastał, to pojadę teraz tym. Ja wróciłem, bo tam znowu było zamknięte. To jest zrobione. Wungiel drzewny przyjechał, ale u nas my mamy cały wór. Nie potrzebujemy. Zabieram Lejlę na pływanie. Sam się nie mogę kąpać, bo mam tą łapę rozwaloną jeszcze, ale już wszystko ładnie przechodzi, nie? Dobra, to jedziemy nad morze. Niech się Lejla wytapla. Nagramy coś. A ja tak jak mówię, tylko wejdę tam po kolana. Ale nie ma Lejli. Pewnie się zaraz zjawi, jak odpalę motor. No chodź tu.
O, już jest. Słuchajcie, znalazłem takie miejsce, gdzie nie ma ludzi akurat. Tak więc można Lejlę spuścić. Bo tu wszędzie ludzie. A spotkałem dziewczyny z Shanghai Baru przed chwilą. One zaraz też zaczynają, bary otwierają o piątej, a jest przed piątą. Także były na plaży wszystkie. Lejla już tutaj szaleje. Na wieczór tam nakarmiłem psa, a dla mnie kiełbasa, proste danie z musztardą. No, słuchajcie, koniec dnia. Lejla gdzieś tam sobie łazi, widzę, na horyzoncie. Lejla ma owoce, takie, z zewnątrz wyglądają jak ziemniaki, wewnątrz to takie jak gruszki z pestką i winogrona tam jeszcze. Słuchajcie, zacznijmy od środka. Polecam Pola Pizza. Najlepsza pizzeria w Kambodży, Phnom Penh Krzyku, oferuje też noclegi. To jak widzicie, nam się świeci, bo jest Blink Look, Blink Look, ekskluzywne dodatki dla kobiet z klasą, kod rabatowy raport dziesięć. Możecie zajrzeć, kupić jakiś prezent lub coś dla siebie. Domowy Wek, nasza tutaj najnowsza plansza. Polecam domowe, domowe produkty. Spróbujcie, możecie mi napisać, czy smakowały, czy nie. Macie tutaj adres do sklepu, tak, domowy wek kropka p l. Idziemy w tą stronę. Drewnem palona, najlepsza pizzeria oraz kuchnia włoska w Trójmieście. Znajdziecie to sobie tam gdzieś na internetach. I Michał Elektryk. Tutaj macie stronę internetową, usługi elektryczne, Wyszków, Warszawa, ale i jak będzie coś większego, to może na terenie całej Polski. Także to by było na tyle z naszych tablic. Taka tablica u nas kosztuje trzysta dolarów amerykańskich na rok czasu. Wieszamy i wspominamy, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą. Tak jak mówię, my już gotowi do dzisiejszego zamknięcia.
Raczej bez zmian. Ostatnio widzieliście tam jakieś nowe sprzęty przyszły. Stray leży, Lejla gdzieś biega. I tak jeszcze z perspektywy to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, że walczymy o sto tysięcy. Myślę, że jeszcze w tym roku. Także możecie dołożyć też swoją cegiełkę, klikając subskrybuj. Dajcie łapkę, zostawcie ślad po sobie w formie komentarza. A ja żegnam, pozdrawiam i do następnego odcinka. Cześć!